Kochani, witam Was na moim kanale i zapraszam do obejrzenia najnowszego odcinka Fybylny. W świecie mody zawrzało. Wszystko za sprawą nowego modelu sukienki, który obecnie jest hitem na wszystkich czerwonych dywanach. Coś, co może wydawać się zwykłą modową wpadką, tak naprawdę jest najnowszym modowym trendem. Chodzi o sukienki, które są skonstruowane tak, aby przyciągać wzrok w stronę gołego damskiego krocza. To z pewnością rewelacyjna propozycja dla tych, którzy nie chcą, aby patrzono im w oczy, albo w dekolt, albo w zasadzie nigdzie indziej. Oby tylko nie poszło to w stronę zobacz kotku, co mam w środku. Jak to mówią, kto nie ma w głowie, ten ma na głowie. Były już włosy w kolorze wymiocin jednorożca, a la galaktyka i siwe a la babcia. Co teraz fryzjerzy mają do zaproponowania znudzonym wariatom? Ombre dla odważnych, czyli włosy w kolorze zachodu słońca. Przewiduję kolejny trend. Włosy a la kameleon. Jeśli nie lubujecie się w zachodach słońca, mam dla Was alternatywę. Czyli włosy świecące w ciemności. Efekt ten widać jedynie w świetle U V, choć kolorowe pasemka widoczne są również w dzień. Olśniewające. Był już contouring, tontouring, strobing, highlighting, a jako że świat makijażu nie znosi stagnacji, powstał nowy trend. Czyli konturowanie za pomocą różu. Metoda polega na uwydatnianiu kości policzkowych poprzez nakładanie na nie różnych odcieni różu. Uważajcie tylko, żeby na koniec nie wyglądać tak. I jeszcze jeden nowy trend w makijażu. Metodę stworzył jeden z makijażystów Maca, Dominic Skinner. To kolejny sposób na konturowanie twarzy. Jest on bardzo zbliżony do strobingu, jednak zamiast rozświetlacza używa szminki. Tak, nie przesłyszeliście się, szminki. Oczywiście nie chodzi tu o byle jaką szminkę, ale o szminkę z asortymentu firmy MAC, czyli All I Want z kolekcji Mariah Carey. Możecie ją nałożyć nie tylko na usta, ale też na kości policzkowe, policzki, skronie, powieki i łuk Kupidyna. Jeśli jednak nie uda Wam się zdobyć tej limitowanej szminki, równie dobry będzie inny odcień MAC, Tanamara. Takiego błysku pozazdrości Wam nawet blaszany drwal z krainy Oz.
Nowojorska makijażystka Joanna Adams ma bardzo ciekawą propozycję dla tych z Was, które lubią stawiać akcent na usta. Usta a la geoda, czyli cytuję z Wikipedii, pusta przestrzeń masy skalnej wypełniona minerałem. Efekt jest jednak absolutnie obłędny i całkowicie wart całośnego celibatu. Cieszyłyście się, bo w końcu udało Wam się opanować manicure ombre? Niestety świat paznokci jest jak wojsko. Nie ma zmiłuj. Przed Wami kolejne wyzwanie. Geometryczne ombre obok pięknych, lustrzanych paznokci to będzie hit tego sezonu. Czy jest coś lepszego niż kawusia o poranku? Tak! Czyli kawa z gałką lodów podana w rożku, który często jest z czekolady. Ten najnowszy food trend to propozycja nie tylko dla kawoszy, ale też dla miłośników Instagrama, bo hashtag coffee in a cone bije tam rekordy popularności. Cóż, lepiej tak niż tak.